Venom 2 rezygnuje z podjęcia walki o widzów z Fast and Furious 9. Nowy film z serii Szybkich i Wściekłych został ponownie przesunięty, ale tym razem na 25 czerwca, gdzie mógł konkurować z nowym filmem Marvela, czyli drugą częścią Venoma. Czy taki pojedynek mógłby stanowić problem dla obu produkcji? Universal Pictures swój film Fast and Furious 9 przesunął już po raz trzeci i akurat trafił na datę premiery Venoma 2, który również został opóźniony z października ubiegłego roku.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Jednak ostatecznie w ostatnich dniach Sony Pictures postanowiło przenieść swój film na inną datę, by nie konkurować z takim rywalem, jakim jest produkcja z Vin Dieselem w roli głównej. Venom 2 swoją nową premierę będzie mieć 24 września 2021 roku. Znamy już jeden pewien przypadek również z Marvela, gdzie to Morbius został przesunięty na 2022 rok, aby nie konkurować z opóźnioną premierą filmu James Bond No Time to Die. Będziemy oczekiwać rozwoju sytuacji i zobaczymy, co wydarzy się dalej, chociaż koronawirus nie ustępuje i nadal producenci mają ciężki orzech do zgryzienia, ponieważ kina świecą pustkami, a nawet większość z nich nie jest otwierana.